Dwie bramki do odrobienia mieli piłkarze ręczni Azotów Puławy w drugim półfinałowym meczu Challenge Cup w stosunku do spotkania pierwszego z I K Savehof. I rzeczywiście końcowy wynik, są dwie bramki różnicy, ale na korzyść Szwedów i to oni zagrają w wielkim finale Challenge Cup. Krzysztof Tylutki. Najpierw, panie Krzysztofie, ocena tego meczu.
No, ciężko coś powiedzieć. Przespana pierwsza połowa zdecydowanie zaważyła o przebiegu całego meczu. No, w drugiej połowie rzuciliśmy wszystkie siły, żeby to odrobić. No niestety zabrakło czasu.
Wydaje się, że Szwedzi lepiej odrobili tą lekcję z pierwszego spotkania, kiedy dali sobie rzucić na własnym parkiecie aż trzydzieści osiem bramek.
No, zgadza się. Pierwsza połowa, dużo, dużo sytuacji stuprocentowych przestrzelonych, dużo strat. No i myślę, w tym trzeba upatrywać dzisiejszej porażki.
Bo fizycznie wytrzymaliście to spotkanie chyba nieźle, jak widać po tym meczu, mimo że w drugiej połowie rzeczywiście rzuciliście na szale wszystkie siły.
No zgadza się, no mówię, szkoda, że nie zaczęliśmy yy, tego meczu od początku, tak jak w drugiej połowie. To się zemściło, no. Aż przykro, mówię, przykro przed własną publicznością odpaść z pucharów.
No ale półfinał jest półfinałem i tak pozostanie wam to zapisane, najlepszy wynik w historii klubu będzie.
Mam nadzieję, szkoda, że nie w tym roku. Mam nadzieję, że w przyszłości.
Panie Krzysztofie, jak ze zdrowiem po tym meczu, czy zdążycie się zregenerować przed meczem w Szczecinie, bo wiadomo, że macie chwilę odpoczynku i zaraz we wtorek bodajże w pociąg i do Szczecina.
No, zgadza się, czasu nie ma zbyt wiele. Dzisiaj wieczór, jutro jakiś lekki rozruch, pewnie we wtorek już jedziemy do Szczecina, także szybko trzeba się regenerować i z powrotem serce zostawić w Szczecinie.
No i w Szczecinie również nie możecie wyjść na pierwszą połowę, tak jak w tym meczu pierwszym, kiedy w zasadzie losy spotkania już się w pierwszej połowie rozstrzygnęły.
No zgadza się, no drugi mecz yy, się taki tam przytrafił, w tym dzisiaj ze Szwedami i wtedy ze, ze Szczecinem. No już nie możemy takich błędów popełniać.
Paweł, dwie bramki były do odrobienia, wszyscy byliśmy optymistami przed tym dzisiejszym spotkaniem, no ale chyba nikt, kto piłką ręczną się interesuje, nie zakładał, że z drużyną ze Szwecji, z takimi tradycjami piłki ręcznej będzie łatwo.
<laughs> Z tradycjami. Puławy też mają piękną tradycję. Eee, coś tu mogę powiedzieć? No pokazali nam kawałek dobrego handbalu, widać to wyszkolenie techniczne jest na bardzo wysokim poziomie. To są młodzi zawodnicy, a widać już na, na jak, jak są dobrze zgrani. Eee, ten zespół się zmieniał, ale widać, widać, że cały czas tworzą ten kolektyw. Eee, no jeżeli chodzi o te Challenge Cupy, no wiadomo, że bardzo szkoda. Doszliśmy już tak daleko. Eee, no naprawdę to było blisko. Te dwie bramki to niby mało i dużo. Eee, z drużynami mniej więcej już na tym poziomie to ciężko jest e, e, mówić, czy to mało, czy dużo. E, po prostu trzeba grać jak, grać jak najlepiej. Tam no, nie udało się nam e, troszeczkę w tej Szwecji. Widać było, że, że jednak brakuje nam, brakuje nam jeszcze troszeczkę do tej Europy. E, co mogę więcej dodać? No wiadomo, że zabrakło też obrotowego. Jednak e, Mateusz Kus, e, no mi się wydaje, że nie, nie, nie dałby rady całe spotkanie, wiadomo, w obronie i w ataku. E, no cóż, mamy nad czym pracować, teraz musimy się zająć Szczecinem. O tym teraz będziemy myśleć.
Paweł, wydaje mi się, że właśnie troszeczkę zabrakło wam szybkości dzisiaj w graniu, bo tak mam wrażenie, że o te pół tempa zawodnicy ze Szwecji byli szybsi.
Pff, czy szybsi. No wiadomo, pociągnęli troszeczkę więcej kontrataków niż my, ale z tego zespoły skandynawskie są znane, że grają szybką piłkę, kontry już widać było nawet w niektórych sytuacjach, że bramkarze w ciemno podawali, nawet nie patrząc, czy zawodnik jest na pozycji. E, no nam niestety troszeczkę do tego brakuje, e, nie ma, nie ma, że tak powiem, e, takiego zgrania w tym temacie. E, czy wolniejsi? Mi się wydaje, że graliśmy po prostu troszeczkę za spokojnie w ataku.
No właśnie, za spokojnie w ataku i tobie jako skrzydłowemu, ty jako skrzydłowy nawet siedząc na ławkę pewnie patrzysz też na to, jak twoi koledzy na skrzydłach grają. Dzisiaj w pierwszej połowie zwłaszcza nie mieli tych okazji. To była jedna, dwie okazje, gdzieś tam przechwyt piłki po odbiciu Sobola i dobicie bramki. To trochę za mało, to granie środkiem przy obronie sześć zero przy takich dobrze zbudowanych fizycznie Szwedach to trochę samobójstwo.
Znaczy tak, no trener mówił, że tam e, powinniśmy częściej grać na zewnątrz. E, wiadomo, że Szwedzi też oglądali naszą kasetę, też mi się wydaje, że zakładali e, taki wariant, że nasi rozgrywający będą szli na zewnątrz. No i byli na to też przygotowani. Widać było, że jak próbowaliśmy ataku na zewnątrz, to też to nie, nie do końca wychodziło. E, stąd brak pozycji na skrzydłach.
No i jeszcze jedna sprawa. Drugą połowę rozpoczęliście inną obroną, bo sześć zero graliście pierwszą połowę, w drugiej było pięć jeden i to zaczęło przynosić skutek. I tak trochę ze zdziwieniem popatrzyliśmy, jak koło czterdziestej, czterdziestej piątej minuty znowu wróciliście do sześć zero. Dlaczego?
E, powiem panu tak, e, nie mieliśmy już nic do stracenia. E, mogliśmy tylko, wiadomo, coś e, uzyskać. E, jeżeli chodzi o tą obronę, jest ona bardzo energochłonna. E, jeżeli nie ma zawodników na zmianę, no Piotrek Masłowski już w pewnym momencie, wiadomo, oddychał rękawami, e, no nie da się tak. Wiadomo, że jest to obrona e, naprawdę, którą, e, przez którą trzeba dużo sił spożytkować.
Panie trenerze, zawiedziony pan jest po tym spotkaniu?
Troszkę tak, dlatego że gdzieś tam po cichu liczyłem, że rzeczywiście możemy awansować do finału Challenge Cup. Nie, nie udało się, przegraliśmy dwoma bramkami. Myślę, że wszyscy jesteśmy zawiedzeni. Nie ulega wątpliwości, że graliśmy po to, żeby wygrać i liczyłem na więcej. Natomiast ta pierwsza połowa, właściwie pierwsze dwadzieścia minut zdecydowała o tym, że to spotkanie zakończyło się tak, jak się zakończyło, naszą porażką. Nie ukrywam, że jestem zawiedziony.
Dużo strat, dużo błędów, szczególnie w ataku w tej pierwszej części, w zasadzie te sześć bramek przy niemalże równo, równych siłach i równych y, możliwościach obu rywali, no było dzisiaj nie do odrobienia już, jak się później okazało w drugiej części, mimo szarpnięcia pewnego.
Staraliśmy się po prostu w drugiej połowie jeszcze podjęliśmy ryzyko, graliśmy pięć jeden agresywnie, szukaliśmy swojej szansy. Doprowadziliśmy tylko do wyniku, powiedzmy, no, w miarę przyzwoitego, ale nie można za taki uznać wynik, który oznacza porażkę dla nas. No niestety te pierwsze, tak jak już powiedziałem, dwadzieścia minut szalenie nerwowe, gracze usztywnieni. Wydaje mi się, że troszkę nas ta szansa dzisiaj w początkowej fazie meczu przerosła. Nie, nie daliśmy sobie z nią po prostu rady, z, z presją, która wynikała z tego, że no, mogliśmy awansować do finału Challenge Cup.
Panie trenerze, wydawało się, że w pierwszej połowie troszkę za, ma- za dużo było gry środkiem, a za mało wykorzystania skrzydeł. Tam Sobol miał bodajże jedną sytuację, Krajewski tylko po dobitce zdobył bramkę, a to granie środkiem przy tak dobrze fizycznie dysponowanych rywalach, no to troszeczkę było takie samobójstwo w pierwszych dwudziestu minutach.
Ale muszę powiedzieć panu, że właśnie mieliśmy w naszej koncepcji przewidziany właśnie grę do skrzydeł, dlatego że ja też zdawałem sobie sprawę, że z nimi środkiem będzie bardzo ciężko. Szczególnie przez cały tydzień wpajałem zawodnikom, że trzeba szukać pozycji między ostatnim obrońcą a drugim i wtedy jak zamyka, ewentualnie na skrzydle. Udało nam się to zrobić w Szwecji. Zdobyliśmy z tych pozycji naprawdę bardzo dużo bramek. Natomiast tutaj nie wiem dlaczego było zupełnie inaczej.
Olbrzymi zgryz teraz, panie trenerze, przed środowym meczem ze Szczecinem, po tym środowym zwycięstwie ze Szczecinem i takim podbudowaniu psychicznym, no dzisiaj zespół znowu zjeżdża psychicznie trochę w dół i fizycznie też to było widać, a za trzy dni no mecz już o wszystko w tym sezonie.
Rzeczywiście będzie to dla nas nieprawdopodobnie trudny mecz. Zdaję sobie sprawę, przecież gramy co dwa dni, podróżujemy. Dzisiaj zgadzam się, już niektórzy zawodnicy w końcówce no niemalże opadli z sił. Ale trudno, chcieliśmy złapać trzy sroki za ogon, graliśmy w Pucharze Polski, graliśmy w Challenge Cup i, i staraliśmy się jak najlepiej, z różnym skutkiem zresztą, grać w lidze. Troszkę to się już w tej chwili na zespole odbija, to widać, ale mam nadzieję, że przez te trzy dni zawodnicy odpoczną i jeszcze podejmiemy walkę na, na nie na sto, a na sto dziesięć procent w Szczecinie.